Witam wszystkich na moim filmiku i na moim kanale. Z racji tego, że jak większość z Was wie, jeżeli ktoś prowadzi jakiś swój warsztacik, to nigdy zabawek do niego i narzędzi, jak to się mówi, nie za dużo. Ja tutaj od jakiegoś czasu nosiłem się z zakupem podzielnicy frezarskiej. Mam kilka podzielnic pionowych, poziomych. Ta na tą chwilę, która jest zamontowana przy frezarce, to jest poziomica duża, znaczy no duża, no taka z pięćdziesiąt kilogramów waży. Także ją zdejmować i wkładać na stół to jest niezbyt yy, przyjemna robota i lekka w jednego. Z racji z tego, że frezarka jest wysoka i stół jest wysoki. Więc to ostatnio nosiłem się yy, i przeglądałem yy, oferty podzielnic małych, takich do trzydziestu kilogramów, do małych detali. Ogólnie w większości wykonuję yy, materiały, detale o, o małych średnicach, tam do stu milimetrów, osiemdziesięciu milimetrów, sześćdziesięciu. Także yy, taka mniejsza podzielnica była bardziej uniwersalna i taka, no łatwo ją można będzie zamontować i zdjąć. Także zakupiłem tutaj podzielnicę drogą wysyłkową yy, z uchwytem sto dwadzieścia milimetrów. No i tutaj sobie rozpakujemy ją. Ja już rozciąłem karton wcześniej. Tu mamy instrukcję obsługi, deklaracja zgodności, faktura zakupu. No i tu mamy tą podzielnicę. Oczywiście ona, do niej można dokupić, to jest w zestawie, ale można do niej dokupić różne akcesoria, także do napędu. Tak jak na przykład tu widzimy napęd ze stołu. Jest do tej podzielnicy możliwy zamontowania do, do obróbki ślimaków na przykład. No i dobra. Tak więc sobie tutaj za chwilę rozpakujemy. Ja to włożę do środka.
Dobra, a więc tak. A więc co my tu mamy? Zaraz tu by się przydał jakiś karton, żeby to układać. Może. Dobra, znalazłem coś. A więc mamy szczęki wewnętrzne, kluczyki imbusowe, klucz do uchwytu. Tu jeszcze mamy, co tu mamy? Mamy zabierak chyba to jest. Tu mamy kamienie do, do obsadzenia w rowkach teowych. Cztery, to podejrzewam, że będzie do, do podzielnicy i do, i do konika. Tu jeszcze jakieś śrubki są też do przykręcania. A, do przykręcania chyba tych, tych kamieni ustalających. No, tu mamy wszystko zapakowane, zafoliowane. Dobra, może to przybliżymy tutaj troszkę. Albo zresztą będzie, będzie lepiej widać. Dobra, spróbujemy to wyjąć teraz. Konik. Nawet fajne wykonanie. Wszystko ładnie, płynnie chodzi. Z regulacją wysokości od osi. Ile on będzie miał? Plus minus. O, teraz ma stówę. To ma, tu jeszcze ma dziesięć milimetrów, to gdzieś sto dziesięć będzie miał, albo sto dwadzieścia do góry jeszcze pójdzie.
No fajnie, wszystko nasmarowane, wyszlif, szlif zrobiony. Płaszczyzny są szlifowane. Naprawdę, wykonanie niezłe. Tu mamy tarczki podziałowe. Dwie. Jedna jest zamontowana jeszcze przy podzielnicy. I tu są tarczki podziałowe. Te dwie mają podział dwadzieścia, dziewiętnaście, osiemnaście, siedemnaście, szesnaście i piętnaście. A ta druga ma trzydzieści trzy, trzydzieści jeden, dwadzieścia dziewięć, dwadzieścia siedem, dwadzieścia trzy i dwadzieścia jeden. Średnica tarczki sto milimetrów. Co my tu mamy jeszcze? Korbka, pokrętło do, chyba do podzielnicy. Kieł stały, a kieł stały będzie do tego, do tarczy zabierakowej. I tu kontrujemy, tu kontrujemy śrubą. Jest gwint. Tak mi się wydaje. Tu kontrujemy śrubą. O. I możemy założyć sercówkę albo coś takiego do zamiast uchwytu. Do yy, obrabiania na przykład materiału w kłach. Jeżeli by był w kłach w ten sposób tutaj. Dobra, i wyjmujemy teraz najważniejszą rzecz. Dobra. Dobra. To zabieramy na bok, żeby nam nie przeszkadzało. A tu mamy takie maleństwo. Takie maleństwo mamy.
Bardzo fajnie się kręci nawet. Płynnie, bez żadnych oporów, bez żadnego luzu. No, minimalny ma luz, ma luz tutaj na, na, na powrocie, na ruchu nawrotnym. I co tutaj możemy powiedzieć? A, i tu jeszcze jest jedna tarczka podziałowa, zamontowana. I ona ma podział czterdzieści dziewięć, czterdzieści siedem, czterdzieści trzy, czterdzieści jeden, trzydzieści trzy i trzydzieści siedem. Zamontowana ma ta tarczka. Uchwyt, tak jak mówiłem, sto dwadzieścia pięć milimetrów. Nie jest to duża podzielnica, bo ma całkowita długość to jest dwieście, dwieście dwadzieścia pięć ze szczękami. Szerokość jest około sto osiemdziesiąt. A, no i wysokość będzie sto osiemdziesiąt. I tak, co my tu mamy? Mamy a, blokadę wrzeciona. Tak nam się kręci, a tak nam się nie kręci. I tak, podzielnica umożliwia podział pośredni poprzez tarczki dołączone tutaj, trzy sztuki. Można ich wymienić. Tu mamy korbkę, trzeba zamontować do, do kręcenia i do blokady. Ona tutaj się blokuje. Czubek jest, blokuje się na, na odpowiednim podziale, na odpowiednim otworku. Yy, tak mówię, umoż-, umożliwia podział yy, pośredni poprzez tarczki yy, zabierakowe, podziałowe oraz bezpośredni tutaj na, na, na naniesionej skali trzysta sześćdziesiąt stopni. Tutaj jest tarcza, podział w stopniach. Oprócz tego są jeszcze otworki co dziesięć stopni i możemy zablokować. O, w ten sposób. Ja tu może pokażę bliżej.
Może podświetlimy. Tu mamy naniesione stopnie od zera do trzystu sześćdziesięciu stopni. A jak chcemy bezpośredni podział, to możemy blokować tutaj na... O, bolczyk nam wchodzi w otwór. I wtedy mamy zablokowane tutaj, uchwyt zablokowany jest. Zwalniamy blokadę i możemy, i możemy kręcić z powrotem. Przełożenie jest jeden do czterdziestu, więc na czterdzieści razy tutaj ruchu korbką mamy jeden pełny obrót. No i teraz możemy sobie tutaj zablokować. Podzielnica jeszcze umożliwia, umożliwia jeszcze tutaj ruch. Naniesiona jest skala, także od dziewięćdziesięciu stopni regulację wrzeciona do minus dziesięciu stopni. Tylko tu, żeby to zrobić, trzeba tu zwolnić te śruby, popuścić te śruby. Klucza nie dali, zaraz przyniosę klucz. Dobra. Tak więc musimy popuścić tutaj te śruby i nam się wtedy pozwala, możemy sobie przestawić tutaj na, na odpowiednie wychylenie. Od, tu jest znaczek na, tym, na tej kości, kreseczka. O, tutaj widzimy kreseczkę. I to pozwala sobie ustawić kąt.
Kąt wychylenia uchwytu. Od dziewięćdziesięciu stopni poprzez zero do minus dziesięciu w dół. Nawet więcej jak minus dziesięć, ale, no ale do minus dziesięciu jest zaznaczone. Fajne wykonanie, wszystko ładnie, płynnie chodzi. Dobra, skręcimy. Mamy szczęki wewnętrzne do kompletu, do uchwytu. Dwie tarczki podziałowe. Tutaj mamy kości ustalające do mocowania tu właśnie w rowkach teowych przy stole. Przykręcane są tutaj na otwory, widzę. O! Myślałem, że poleci. No i tutaj jedną ręką troszkę to trochę mi niewygodnie jest, ale wchodzi ładnie. No, drugi też, trochę ciasnawo. O, weszedł. Dobra. Dobra, tak samo tu mamy przy koniku. Też mamy ustalające. Ciasno wchodzą.
Pryzmy, tak zwane kości ustalające do rowków teowych. No i tu przekręcamy śrubkami do, do podstawy przy podzielnicy lub, lub przy, yy, przy koniku. Bardzo fajnie, płynnie chodzi. Leciutko. Myślę, że taka podzielniczka bardzo ułatwi i przyspieszy pracę. Nie będę musiał dźwigać tej starej podzielnicy, tej dużej. No i tutaj jeszcze właśnie tak jak mówiłem, trzeba zamocować ten mechanizm, pokrętło. Tu mamy zamiast uchwytu, możemy odjąć uchwyt i, i tam na, na stożku zamontować kła stałego z zabierakiem do sercówki na przykład, jeżeli byśmy chcieli obrabiać, yy, obrabiać yy, w kłach materiał. No to jakieś kluczyki, ten, śrubki jeszcze do tego. Fajne wykonanie podzielniczki, wszystko ładnie szlifowane. Tak jak mówię, no podzielnicę mam tutaj w parku maszyn taką dużą, no ale to jest ciężka podzielnica. Tu jest z konikiem tak samo, podzielnica jest ciężka. Tą zdemontuję, a będę montował tamtą. Tak jak mówiłem, mam tutaj jeszcze kilka podzielnic poziome. Tu taka mała do szlifierki. Tu jest taka poziomo pionowa, to też ciężkawa jest ta. Uchwyt dwusetka zamontowany przy niej. Także do drobnych, do drobnych elementów tamta będzie idealna.
Dobra. Trzeba będzie wszystko wyczyścić ze smarów konserwujących i będzie wolna chwila, to ją się obstanowi na, na maszynie. A teraz czas kończyć. Cześć Wam, trzymajcie się. Spokojnej pracy życzę, bezpiecznej, no i wszystkiego dobrego w nowym roku. Zapraszam na moje inne filmiki. Cześć Wam.